Wiem.
A. To nie wiem, co to ma dać. Siema. Dobra, no to trzeba go tam zwabić do tej drugiej tej, moim zdaniem.
No.
Dobra, a co daje to?
Wy długo już to robicie?
No ja nie wiem, co tu się dzieje, nie?
No jak
Git. No i kurwa jest.
może.
That's an odd cargo they have in these cages.
Gdzie on tą łapą miesza?
I wonder what would happen if they got loose.
Ej, naprawdę. Co to wymyślił, ja się pytam.
Seba, podsadzę cię. Seba.
Zajebany.
Albo ty, crouchuj ktoś.
Plecy wam może robić jeden typ.
Dobra, lecimy. Dobra, na chyba co.